No witam, czas na kolejne zadanie. Tam mamy niebieski pod, y, terminal, ale nim się zajmę na koniec filmu, żeby nie przedłużać tym, którzy chcą zobaczyć tylko, jak wykonać zadanie. Musimy znaleźć łącznik. Jest. No, a teraz uruchomę drugiego siebie. Ciekawe, czy już zdążyłem, czy jeszcze nie. Miejmy nadzieję, że tak. W razie czego chwilę poczekam. Dobra. Teraz muszę się wpuścić. Tam. No to powinno wystarczyć. Dobrze, że już jestem. Dobra. Powinno działać. No, jak widać, niepotrzebnie tam czekałem. No, ale co tam? Dziękuję ci sobie. No i mamy sigil I. Zobaczmy, co tu ktoś tam napisał. Znaczy gra. I udajemy się teraz pogadać. Użyj. Będzie gadał, czy tylko... No dobrze, całe szczęście. Nie będzie specjalnie długo zatem. No, wyłącz się. No to tyle komunikacji z naszym terminalem. Na tym kończę. Na razie, cześć.